Witajcie, bardzo serdecznie Was witam dzisiaj z Time Out Market w Nowym Jorku. Jesteśmy w dzielnicy Dumbo. Są tu bardzo ładne widoki, można zjeść na dworze, można zjeść wewnątrz. Dwa piętra food courtu, kuchnia z całego świata, bardzo modne miejsce dla tych, którzy interesują się jedzeniem podanym w nowoczesny sposób. No i fajne widoki. Potem Wam pokażemy jeszcze górę, dół, bo na dole jest taka fajna karuzela, która pamięta jeszcze chyba czasy XIX albo początku XX wieku. I w ogóle dzielnica, w której jesteśmy, bardzo mocno się ostatnio rozwija. I tutaj przyszliśmy właśnie na obiad. Wzięłam sobie na początek, co to są? Crispy rice. Crispy rice, czyli to są takie małe one bite'y z różną rybą. To jest tuńczyk, seriola i łosoś. Chyba z majonezem ostrym. To jest ryba surowa, a ryż jest smażony, więc zobaczymy, czy to jest tak samo smażony ryż, czy to jest jakoś inaczej smażony. A, do tego jest jakiś sos. Chyba na bazie sosu sojowego. Mi to smakuje, aczkolwiek ryby się bardzo od siebie nie różnią. Myślałam, że będą różne. Są podobne. To jest najlepsze z łososiem, ale tylko dlatego, że jest najmniej spieczone. Ogólnie bardzo smaczne. Także Wam polecam. Jeżeli będziecie, to polecam Wam Kamasu Sushi. To zjecie sushi i nie tylko.
Co, chcesz się przejechać?
Moi drodzy, tu jest właśnie ta karuzela, o której Wam mówiłam. Widok na Manhattan Bridge. Mamy troszkę wody. Nie wiem, co to jest. To jest jakaś zatoka chyba, nie?
Nie, no to jest rzeka.
Hudson?
Hudson, no.
To są właśnie stare, odremontowane, poindustrialne budynki. Teraz właśnie ta strona Nowego Jorku takie nowe znaczenie teraz ma, no bo zaczyna się tutaj inwestować dużo. Więc robi się coraz ładniej, ale tu widzę, że jeszcze jest coś chyba do zrobienia w wodzie.
Jeszcze budują.
No.
Będziemy jeść teraz kuchnię japońską. Bułeczki bao. Jedne są z kurczakiem z sosem mayo chipotle, czyli takim ostrym sosem majonezowym. Do tego jest kapusta. A tutaj mamy sos hoisin, boczek, kapusta i ogórek ten marynowany. Co ja wam powiem? Jak ktoś głodny, to zje. Natomiast dla mnie zasłone, no trochę za suche. Boczek taki sobie. Zobaczymy kurczak. Kurczak po japońsku. To jest dużo lepsze. Ostre. Chrupiące. Dla mnie to na plus. To mogłabym tego nie jeść. Proponuję, żebyś zaczął od tego.
Czemu?
Jak zjesz, to się dowiesz.
Okej.
Moją opinię już znacie, teraz Paweł się wypowie.
O, jakieś suche strasznie.
Tak. I drugi minus?
Trzeba gryźć.
<laughs> Ja powiedziałam, że zasłone.
Trochę, ale nie dużo.
I suche, nie? Mi też się wydawało, że suche.
Strasznie suche.
Uwierz mi, że to jest dużo lepsze. Dlatego kazałam ci zacząć od boczku. Tak jakbyście jedli takie szarpane mięso, ale takie bardziej wołowe, takie z rosołu. To trochę tak smakuje, takie w ogóle tłuszczu to nie ma. Takie wysuszone jest na wiór. Chyba za dużo przypalili tymi palnikami, co oni tutaj palą to mięso. Wjeżdżamy z kuchnią hinduską. Wyblakło, więc nie wiem, co to jest. Pawełek wam powie.
To jest kurczak jakiś.
No, kurczak po hindusku. Miał po japońsku, teraz spróbuję po hindusku. Wydaje mi się, że to jest mniej ostre niż to, co jedliśmy tutaj.
Bo to jest słodko ostre. No. Gorsze niż to.
Też mi się właśnie wydawało, że to było lepsze.
Suchy strasznie. Moi drodzy, wywaliłem tamtego kurczaka, bo mnie szczęka boli od gryzienia. To było gorsze niż twardy stek.
To
Mam za to
jakiegoś famous hot dogs.
hot doga.
Prażona cebulka, musztarda. Nie wiem jaka parówa. Zaraz zobaczymy, czy to dobra parówa, bo wygląda dziwnie, jakby była a la chorizo, taka jakaś paprykowa. Nie? O. Ugryzłeś już tą kiełbasę?
Tak, bardzo dobra.
Ona ma jeszcze... Aha, musztarda, myślałam, że to ser jest. I co, to lepsze niż ten kurczak?
No.
Tak? Ostre?
No.
Nie. Tak?
Parówka ma niewiele wspólnego z mięsem.
<laughs> Dobrze.
Ale dobra. Można zjeść.
Jak to w Stanach, no. I kolejne podejście do churrosów, moi drodzy. Przynajmniej są gorące. Już wam kiedyś mówiliśmy, że najlepsze churrosy jedliśmy na Brooklynie. Dzisiaj nie jesteśmy na Brooklynie.
Na Brooklynie.
A jesteśmy. Ale w innym miejscu.
Ale churrosy nie są nadziewane, więc nie będą najlepsze. Świeże, jakieś twarde strasznie. Ale chrupiące.
Bardzo dobre. Ale te nadziewane były lepsze. Dla mnie troszkę za twarde, za chrupiące. Ja wolę miękkie. I mocno cukrowe, nie? Obsypane cukrem na maksa.
Ale gorzka czekolada.
Porównując. Takie miejsca. Muszę wam powiedzieć, że troszeczkę jestem rozczarowana, bo były rzeczy dobre, ale też były rzeczy słabe, nie?
To. Kurczak po indyjsku katastrofa.
No. Mówi się, że takie miejsca są często przereklamowane, bo to jest taka sieciówka miejsc takich do jedzenia. Byliśmy w Lizbonie, w Madrycie, tam to było dużo, dużo lepsze. Tutaj, no mówię, raz średnie, raz dobre.
Ty już tiramisu zjadłeś?
Najbardziej mi ten ryż smażony smakował z tymi rybami. I bardzo dobre były też te bułeczki z kurczakiem. No i te churroski też.
Churrosy też dobre, no.
Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że jak byliśmy na stoczni, to tam jakoś bardziej spektakularnie mi to wszystko smakowało. Jedliśmy hot doga tego kraftowego.
No to był inny hot dog.
On był dużo lepszy niż chyba ten hot dog.
No.
To znaczy ja nie jadam tego hot doga, więc nie wiem, ale...
Tamten był lepszy zdecydowanie.
No. Więc okazuje się, że w Polsce na takich marketach z jedzeniem też można zjeść dobre rzeczy. Ale jak będziecie w Nowym Jorku, chcecie taką miejscówkę z widokiem na most brukliński i na most Manhattan, to serdecznie was tu zapraszamy.
Manhattan.
No to co?
Proszę bardzo.
My jemy i się żegnamy. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia przy następnych pysznościach. Pa, pa!
Idziesz ze mną na pół? Wezmę? Albo ty, Mati? Tak?
Yeah.